To już niemal pewne. Od przyszłego roku Słupsk będzie większy. Dotarliśmy do projektu rozporządzenia prezesa Rady Ministrów dotyczącego zmiany granic administracyjnych, między innymi Słupska. Wynika z tego dokumentu, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w skład Słupska wejdą całe sołectwo Bierkowo, sołectwo Siemianice, okręg Siemianice, czyli sołectwo Siemianice i miejscowość Niewierowo oraz część sołectwa Płaszewko od granic administracyjnych miasta do obwodnicy. A moim i Państwa gościem jest Łukasz Kobus, sekretarz miasta Słupska i jednocześnie pełnomocnik prezydenta miasta Słupska do spraw zmiany granic administracyjnych miasta. Dzień dobry, panie sekretarzu.
Dzień dobry.
To dobra wiadomość, bo zgodnie z decyzją radnych mieli Państwo walczyć o sześć i pół sołectwa, a jest prawie trzy.
No, dobrą wiadomością będzie każda wiadomość, która będzie mówiła o tym, że faktycznie Słupsk musi zwiększyć swoje granice. Najpierw potwierdził to wojewoda, teraz minister spraw wewnętrznych, przygotowujący już tutaj rządowy projekt rozporządzenia. To jest, nie ma co ukrywać, zaledwie trzydzieści dziewięć procent spośród tych terenów, o które pierwotnie wnioskowaliśmy. No ale mamy też świadomość, że jest to decyzja kompromisowa. Tak naprawdę waży ona interesy i miasta, i gminy, i argumenty z jednej i z drugiej strony zdaje się uwzględniać. I w takiej sytuacji, i w takim kontekście na pewno można mówić, że jest to bardzo dobra decyzja.
Władze miasta mówiły, że bez powiększenia Słupsk nie będzie się mógł rozwijać. Czy te trzydzieści dziewięć procent, o którym, o których pan mówi i o których czytamy w rozporządzeniu, to jest gwarancja rozwoju miasta?
Uznajemy, że jest to już taki wystarczający impuls rozwojowy, żeby miasto mogło zabezpieczyć te najpilniejsze swoje potrzeby. Faktycznie no nie, nie tyle władze miasta, ale też e, wszyscy eksperci, naukowcy, a aż piętnastu ich nad tym wszystkim pracowało, stwierdzili, że taki obszar tych właśnie sześciu i pół sołectwa byłby obszarem optymalnym, żeby w pełni jakby zabezpieczyć to wszystko, co, czego miastu dzisiaj potrzeba i co potrzeba tak naprawdę dla regionu, żeby można było również i ten region na barkach naszego miasta rozwijać. Jeżeli są to te trzy sołectwa, te dwa i pół, przepraszam, sołectwa akurat wskazane w rozporządzeniu, w naszej ocenie jest to już wystarczające, aby te podstawowe potrzeby miasta zabezpieczyć.
To jak duży będzie powierzchniowo Słupsk po poszerzeniu?
Słupsk będzie miał mniej niż sześćdziesiąt sześć kilometrów, sześćdziesiąt pięć zdaje się i pół kilometra kwadratowego, czyli powiększy się o dwadzieścia dwa i pół kilometra.
Przybędzie prawie cztery tysiące czterysta nowych słupszczan.
Tak, cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt osób, tyle liczyliśmy w momencie, kiedy konstruowany był wniosek. Takie, takie wyliczenia na tamten czas mamy i o takiej faktycznie ilości mieszkańców mówimy. Tutaj chodzi o Siemianice z Niewierowem oraz Bierkowo, ponieważ w tej części Płaszewka, którą, o której mowa w rozporządzeniu, mieszkańców nie ma.
Państwo, przekonując mieszkańców gminy, wciąż jeszcze gminy Słupsk, do tego, by poparli państwa propozycje, czy propozycje radnych z grudnia ubiegłego roku, obiecali, że właściwie nic im się nie zmieni. To się uda dotrzymać tych obietnic?
Panie redaktorze, no to jest właśnie to, że teraz w momencie, kiedy to rozporządzenie wejdzie w życie, ale wcześniej już, kiedy zostanie podjęta już ostatecznie decyzja przez Radę Ministrów, przed nami bardzo dużo pracy. I priorytetem dla nas i najważniejszym, na czym chcemy się skupić, to realizacja właśnie tych obietnic. To nie jest też tak, stąd może moja zdziwiona mina, że my obiecywaliśmy, że nic się nie zmieni, bo też obiecywaliśmy, że trochę się zmieni, że powstanie nowa infrastruktura drogowa, rozwiążemy te problemy komunikacyjne, które na przykład są w Siemianicach, że zapewnimy komunikację publiczną w Niewierowie.
To inaczej, panie sekretarzu, nie stracą mieszkańcy tych sołectw, które zostaną przyłączone. Mam tutaj na myśli, jeśli u państwa w sołectwie jest Ochotnicza Straż Pożarna, zostanie. Jeśli państwo mają koło gospodyń wiejskich, zostanie. Jeśli istnieją jakieś organizacje choćby sportowe, zostaną.
Absolutnie. Absolutnie nic się nie zmieni. Tutaj nie tylko gwarancje prezydenta miasta czy, czy władz miasta tych wykonawczych, ale i Rada Miejska jednogłośnie podjęła taką decyzję, żeby takie gwaran-, takie gwarancje mieszkańcom przyszłym udzielić. I jestem przekonany, że również i Rada Miejska będzie w pełni zdeterminowana, żeby słowa dotrzymać.
A jak ta decyzja Rady Ministrów, która, przypomnijmy, musi być do końca lipca podjęta, jak ta decyzja wpłynie na obecnych mieszkańców Słupska? Bo co się, co się zmieni w życiu mieszkańców gminy Słupsk obecnych, to już pan powiedział, ale jak ta decyzja wpłynie na mieszkańców Słupska?
No, przede wszystkim przed Słupskiem nowe perspektywy rozwojowe, a to na pewno będzie z korzyścią też dla naszych mieszkańców. Te gwarancje, które zostały złożone nowym mieszkańcom, choćby ta o tym, że nie będziemy podnosili podatków, to dotyczy wszystkich mieszkańców, ponieważ podatku nie podniesiemy również oczywiście dla dotychczasowych mieszkańców, bo taka stawka będzie jednakowa w całym mieście.
A ile będzie nas, Słupsk, kosztowało powiększenie?
No teraz tak naprawdę będziemy musieli, bo to jest ten właśnie moment, kiedy już te emocje, które są związane z całym tym procesem, no i po stronie miasta pewno, ale też w dużej mierze po stronie gminy, kiedy te emocje już opadną, trzeba usiąść do stołu. Władze miasta, władze gminy muszą tak naprawdę zacząć rozmawiać o tym, w jaki sposób będziemy rozwiązywali też różne problematyczne kwestie, które na pewno po drodze powstaną. Kwestie rozliczeń przeróżnego rodzaju, kontynuowania inwestycji, czy przede wszystkim finansowania inwestycji na przykład już rozpoczętych. Tu, tu jest bardzo duża przestrzeń do rozmowy i myślę, że bez tego się nie obędzie.
No to ja wrócę do pytania o koszty. Czy państwo policzyli, bo policzone były w symulacji były te sześć i pół sołectw, a teraz jesteśmy blisko trzech prawie sołectw.
No to jest też tak, że my to rozporządzenie zobaczyliśmy dopiero dzisiaj, więc tak naprawdę przysiądziemy teraz faktycznie z służbami finansowymi miasta i będziemy liczyli, jak te koszty kształtują się w tym dużo węższym tak naprawdę zakresie niż ten pierwotnie wnioskowany. Ogólnie globalne koszty były liczone, upublicznialiśmy i Państwo też otrzymywaliście takie informacje, a teraz będziemy musieli faktycznie usiąść i jeszcze na nowo to przeliczyć, jak, jak to będzie się kształtowało w tym nowym zupełnie kształcie proponowanym przez ministerstwo.
To jak będą wyglądały te najbliższe miesiące? Pięć miesięcy zostało do końca tego roku, nie licząc lipca, bo pod koniec lipca ta decyzja z rządu może przypłynąć, czyli zostaje miesiąc wakacji i tak naprawdę cztery miesiące do końca roku. Co teraz się wydarzy? Czy państwo będą kontaktować się już bardziej bezpośrednio z przyszłymi słupszczanami?
Będziemy musieli, na pewno. I bezpośrednio po tym, jak takie decyzje zostaną podjęte, będziemy chcieli do mieszkańców ruszyć z taką zakrojoną na szeroką skalę akcją informacyjną. Chcemy dalej ich zapewniać o tym, że my, tak jak obiecaliśmy, to słowa dotrzymamy. Będziemy mówili o tym, co się zmieni, co będzie musiało się zmieniać, a co się nie zmieni i pozostanie, no, każdy z nas będzie mieszkał dalej w tym samym miejscu. Mówię każdy z nas, ponieważ ja też mieszkańcem tej gminy na tą chwilę jestem.
Ale od stycznia będzie pan słupszczaninem.
Mam taką nadzieję.
To pierwsze od wielu lat, od kilku dziesięcioleci powiększenie miasta. Nie mają państwo doświadczenia w tym zakresie.
Nie mamy takiego doświadczenia, ale no, doświadczenia mają to do siebie, że można je zdobywać. No, poza tym doświadczenia takie mają też inne miasta, bo jesteśmy jednym z nielicznych miast, które tych granic faktycznie nie powiększało. I myślę, że możemy śmiało korzystać z tych doświadczeń, które już mają nasze, choćby sąsiadujący z nami Koszalin, czy inne miasta, tak jak Rzeszów, który już bardzo wiele razy powiększał swoje granice.
Czy już u państwa w głowie rysuje się pomysł na kolejne powiększenie miasta, być może w drugą stronę?
Ja myślę, że na tą chwilę to jest troszeczkę za wcześnie, żeby o tym mówić. Przed nami myślę, że nie te pół roku, tylko może nawet kilka lat ciężkiej pracy, żeby Faktycznie wszystko mo- można było w, tak w stu procentach scalić z miastem i dopiero wtedy być może, na pewno nie w tej kadencji, być może przysz-, przyszli włodarze miasta będą mieli takie pomysły. Myślę, że w tej kadencji to jest y, ostatnie powiększenie miasta.
A czy z panem, na koniec naszej rozmowy, czy z panem kontaktowali się pana sąsiedzi, mieszkańcy tej miejscowości, w której pan mieszka? Jaka była ich pierwsza reakcja kilkanaście, kilkadziesiąt godzin temu na pierwsze przecieki o tym, że Siemianice będą częścią Słupska od przyszłego roku?
Przyznam szczerze, że jed-, z jednym tylko sąsiadem rozmawiałem, ale to akurat mój sąsiad od samego początku deklarował, że jest chętny, aby do miasta się przyłączyć, więc no tutaj akurat no, zadowolenie z jego strony. Z innymi sąsiadami akurat wczoraj nie miałem okazji rozmawiać.
Dziękuję za rozmowę. Łukasz Kobus, sekretarz miasta Słupska i pełnomocnik prezydent do spraw zmiany granic administracyjnych miasta, był moim Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję.